Pracowniku, czy wiesz, jakie nowe zwolnienia od pracy będziesz mógł wykorzystać już w tym miesiącu? dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pracownicy nabędą nowe prawo do pięciu dni w roku kalendarzowym bezpłatnego urlopu opiekuńczego. Z urlopu będzie można skorzystać w sytuacji konieczności sprawowania opieki lub udzielenia wsparcia członkowi rodziny lub innej osobie zamieszkującej we wspólnym gospodarstwie domowym z powodu poważnych względów medycznych. Wniosek o urlop opiekuńczy należy złożyć co najmniej dzień wcześniej przed rozpoczęciem urlopu. Pracodawca nie może odmówić udzielenia tego urlopu. Również od kwietnia pracownicy będą mogli korzystać ze zwolnienia dwóch dni lub szesnastu godzin zwolnienia z powodu działania siły wyższej z zachowaniem prawa do połowy wynagrodzenia. To zwolnienie będzie można wykorzystać w przypadku konieczności załatwienia ważnych spraw rodzinnych związanych z wypadkiem lub z chorobą.